Oj, oj, oj. Oj, oj. Ja biegi to w sumie randomowe wciskam. A wie?
<laughs> Ja.
Ja to też na czuja.
A, sorry, sorry.
Nie, nie, proszę, nie w ścianę, nie w ścianę, nie w ścianę. O Boże.
Ile tam kurwa leciałeś?
Długo, bo to na tym szybkim lewym wypadłem.
A półon? Żeby inaczej tak poleciał w bandę tutaj.
No.
Na połowie.
Tak ją musnąłem, aby.
No ja troszeczkę bardziej gdzieś musnąłem.
O, ale taki Andrusz B M strzelić.
Żebyś mógł prosto przejechać.
Zaraz by Łukasz w tryski poszł.
Ja kurwa nie tylko wtryski.
My też uważasz?
Uwaga, uwaga. No jak tylko mu się uda przejechać bus stop chicane, no to będzie pozamiatane.
Kurwa mać. To dobre. Haja.
Kurwa, takie dobre okrążenie szło.
We're far away from some rain.
Wystarczy tylko dwa stopa przejechać.
I'll keep you updated.
Musicie trząść portki, bo widzicie, jakiego lapa jestem w stanie strzelić.
O, tru, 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 trochę sram w pagaciach te B H.
To tak rozgrzewa opony ambitnie.
To brzmi jak jakieś dziecko płaczące.
Kurwa ja, no bo przecież kurwa te boty wyjechały w takim momencie, że ja jestem przy bus stopie.
It's imminent.
<laughs>
Be careful out there.
Ej, jakieś gówno jest totalne.
W sensie?
Na prostej drodze tracę czas.
Hmm.
A, D R S-u nie ma czy.
<laughs> O, unieważniłem przez ciebie, kurwa.
<laughs> Nie, to już, już gripa nie ma, już jest ta... Wilgotne powietrze już jest.
Overcast, o, overcast, tak, tak, zgadza się.
Jakaś rosa, nie? Na tym traku, no.
<laughs> Rosa.
To jest coś... Przeszła wilgotność z powietrza na trak. Już, już nie pojedziesz tego lepiej. Nie, to ci to nie ma gripa w ogóle. Ty to widziałeś?
A z tyłu jest? No.
No jest. Pamiętaj, żeby D R S włączyć.
Vamos.
Włącz. Dobra. I go. Go.
O kurwa.
Ojej, oj.
Ale już zdajwbobował Hamilton.
O kurde, będzie ciekawie na Anrusz.
Co, free white lecimy? O kurwa!
Ja nie ma...
Co to? No co za pajace. <laughs> Normalnie jechałem prosto. What the fuck?
Ty, ale, ale wiesz, że ja też, tylko bot mnie wjechał.
A, jechałem prosto. Już Kubę puściłem nawet, żeby był spokój.
Na Kemar Strike nie będzie już Hamiltona. Odpalony E R S.
<laughs>
Gdzie mi idziesz?
Ale się bije za nim. Lewo, prawo. O, ale Hamilton better braking, better braking. <laughs>
Better braking mi się wydaje.
Ty, ale bardzo dobrze Hamilton tam.
Wydaje, o kurwa, wydaje. Kurwa, masz to przeżyć.
Nie chce mi się.
Hamilton bardzo dobrze pojechał. Proszę. Fioletowy sektor jeszcze.
Round out, ajaj. Ale to ma confidence ten zawodnik w Astonie Martinie.
Ale ma S.
<laughs> Ale on ma...
Ale ja mam S.
W sumie przypomniało mi się teraz, tak jak jecha-, jechali za tym Schumacherem, jak, jak Edric próbował wyprzedzać boty, tylko że jechał tą samą linią cały czas i im w dupę po prostu wjeżdżał.
Może myślał, że odskoczą.
Verstappena do Anrusz? Chyba nie.
Kurwa, no jak, jak chcesz zakończyć tak jak ja i Kruczynek, to pewnie.
Czy sens włączony?
Nawet my nie dojechaliśmy do Orusz. Było najgorsze. Ale zobaczmy hamowanie, zobaczmy hamowanie. O, jak dzieciaczek.
Mi się za nim... O, o, o,
<laughs> Porobiony.
W dupę mi wjechał, no!
o, leciutko, leciutko, leciutko było.
No w dupę mi Verstappen wjechał, co ja poradzę?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Ja tu nic złego nie zrobiłem.
Aj, aj, aj.
Emerytura.
Opóźniłem hamowanie, wszystko jak szef.
Aj, aj, aj.
Pierdolony ma Verstappen.